Więc siema ludzie, dzisiaj nagramy z Rafixem, tym naszym fajnym raperem, odcinek specjalny z okazji Dnia Kobiet i Rafał, zarapuj nam coś, taki freestyle.
Tak.
Znając cię, przygotowałeś się na coś.
Tak, przygotowałem się trochę.
Nam coś.
Jak ty grałeś w Lola?
No, dawaj. Tak? O.
No.
No, dajesz.
Już?
No już.
<laughs> Wszystkiego najlepszego każdej dziewczynie na świecie. Dziś jest wasze święto, przecież o tym dobrze wiecie. Czekoladek, kwiatów chcecie, lecz my nie mamy forsy, nie mamy pieniędzy na zakup dobrej korsy, więc proszę nie fochać się. Jak to zwykle robicie, my składamy wam życzenia prosto z naszych serc obficie, dużo szczęścia, no i zdrowia wam serdecznie życzę. Z Adriosem na czele, głośno do was krzyczę, spełnienia waszych najskrytszych marzeń, w dniu święta niezapomnianych wrażeń. Życzą Rafix i Adrian.
No to, no cześć, adrioso, nie? Tam, tam, tam.
Zrąbałeś. <laughs>
Trolololo. A tak to skomentuję, nie? Bo se tak se nagrywasz, se nagrywasz i to ci lepiej wyszło niż tam druga piosenka, jak się nie mylę.
Jak druga, to mi wszystkie wychodzą.
W to włożyłeś więcej uczuć niż w tamto.
Tak, bo to jest dla dziewczyn. Dla dziewczyn.
No wiesz.
Dla dziewczyn wszystko.
Biję dla ciebie brawa.
Ja dla siebie też.
Chyba w czoło.
Tak, w czoło. Poszło w czoło.
No. No to wiecie, dziewczyny, wszystkiego najlepszego, nie? Dużo szczęścia. Ja się nie postarałem, jestem taki nieromantyczny, wiecie,
Tak, dużo szczęścia, zdrowia, słodyczy, mądrych, mądrych chłopców.
taki zgredzior jestem, nie? Ta, mądrych chłopców.
Tak. No i zero smutku.
No, czytasz to skądś.
Nie.
Wpisałeś to w Google.
Nie. Właśnie nie, bo teraz akurat bawię się długopisem i spinaczem. Ta rozmowa już nie prowadzi do niczego.
No chuj. Tak, dlaczego?
Nie wiem.
No wiem, że nie.
No właśnie, to?
<laughs> Dobra, zakończmy ją!
Tak, właśnie.
Pozdro dla dziewczyn, na razie.
Nara.